Beatissimo Padre,
Oto dziekan Kolegium Kardynalskiego, kardynał Józef Ratzinger, jeden z dziewiętnastu żyjących kardynałów, którzy wybrali Jana Pawła drugiego, wita i składa życzenia.
esattamente venticinque anni fa, a quest'ora, i cardinali riuniti nella Cappella Sistina la eleggevano all'ufficio di successore di San Pietro e lei disse il suo sì alla grazia e al peso di tale ufficio.
Ojcze Święty, dokładnie dwadzieścia pięć lat temu o tej porze kardynałowie zebrani w kaplicy Sykstyńskiej wybierali Cię na urząd następcy świętego Piotra, a Ty wypowiedziałeś swoje tak, godząc się na łaskę i ciężar tego urzędu.
Venticinque anni fa, il protodiacono del Sacro Collegio, il cardinale Pericle Felici, annunciò solennemente alla folla in attesa in piazza San Pietro Habemus Papa.
Dwadzieścia pięć lat temu protodiakon świętego Kolegium, kardynał Pericle Felici,
Venticinque anni fa, dalla loggia delle benedizioni,
uroczyście ogłosił rzeszom oczekującym na placu świętego Piotra Habemus Papam. Dwadzieścia pięć lat temu z balkonu auli błogosławieństw
lei pronunciò per la prima volta la benedizione Urbi et Orbi e conquistò subito, con un discorso indimenticabile, il cuore dei Romani, come anche il cuore di ta- tante persone che la seguivano e la ascoltavano in tutto il mondo.
po raz pierwszy udzieliłeś błogosławieństwa Urbi et Orbi i od razu podbiłeś swym niezapomnianym przemówieniem serca Rzymian, tak jak i serca wielu ludzi, którzy podążali za Tobą i słuchali Cię na całym świecie.
Lei allora disse di venire da un paese lontano, ma abbiamo subito percepito che la fede in Gesù Cristo, che traspariva dalle sue parole e da tutta la sua persona, superava tutte le distanze, che nella fede tutti eravamo vicini l'uno all'altro.
Powiedziałeś wtedy, że przybywasz z dalekiego kraju. Odczuliśmy jednak od razu, że wiara w Jezusa Chrystusa, która przeświecała przez Twe słowa i całą Twą osobę, przezwyciężała wszelką odległość, że w wierze wszyscy staliśmy się nawzajem sobie bliscy.
Lei ci ha fatto sperimentare fin dal primo momento questa forza di Cristo che abbatte i confini e che crea pace e gioia.
Już od pierwszej chwili dałeś nam doświadczyć mocy Chrystusa, która obala bariery, tworzy pokój i radość.